Europejskie samochody do dziś symbolizują styl, technologię i prędkość. Lecz za tym blaskiem kryła się czasem mroczna prawda. Niektóre z tych pojazdów były nie tylko szybkie czy piękne, były niebezpieczne. Konstrukcje wyprzedzające swoją epokę, lecz ignorujące człowieka. Dziś rozpoczynamy podróż przez maszyny, które nie tylko zapisały się w historii, ale także kosztowały życie. A wszystko zaczyna się od miejsca numer dziesięć. Top dziesięć. Matra Murena Marina. Matra Murena została zaprezentowana na początku lat osiemdziesiątych jako odważny sportowy samochód z centralnie umieszczonym silnikiem. Lekki, futurystyczny, z trzema siedzeniami obok siebie. Techniczny eksperyment, który obiecywał wolność. Lecz pod plastikową karoserią krył się strukturalny koszmar. Podwozie wykonane było ze zwykłej stali bez odpowiedniej ochrony antykorozyjnej. W wilgotnym środowisku zaczynało rozpadać się już po krótkim czasie. Szczególnie niebezpieczne były mocowania silnika. Korodowały niezauważenie, aż silnik mógł się odłączyć podczas jazdy. Do tego dochodziła krucha karoseria. W razie wypadku rozpadała się na ostre fragmenty, bez strefy zgniotu, bez prawdziwej ochrony. Jeszcze bardziej śmiercionośny był system chłodzenia. Przewody chłodzące biegły bez ochrony przez wnętrze. Jeśli pękły, wrząca ciecz pryskała bezpośrednio na pasażerów. Między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim rokiem liczne śmiertelne wypadki przypisywano bezpośrednio tym wadom konstrukcyjnym. Murena została po cichu wycofana z rynku i zapomniana jako przestroga. Ale czy naprawdę był to tylko wypadek sztuki inżynierskiej? Top dziewięć. De Tomaso Mangusta. De Tomaso Mangusta to była czysta pokusa z metalu. Potężny silnik V osiem za kierowcą opakowany w zapierający dech w piersiach design, lecz piękno miało tu swoją cenę. Przy ekstremalnie dużym obciążeniu tyłu masa rozkładała się bezlitośnie na tylną oś. Przy wysokich prędkościach układ kierowniczy stawał się lekki, a potem martwy. Kierowcy tracili kontrolę, często bez ostrzeżenia. Samo podwozie było niestabilne i skręcało się pod obciążeniem. Drzwi już nie pasowały, szyby odchodziły, chłodzenie było całkowicie niewystarczające. Silnik przegrzewał się nawet przy umiarkowanym tempie. Kiedy się blokował, tylne koła nagle się blokowały. W ciągu sekund samochód marzeń stawał się niepowstrzymaną pułapką. Między tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym rokiem zbudowano tylko kilkaset egzemplarzy, lecz zatrważająca ich część zakończyła się śmiertelnymi wypadkami. Dziś mangusty rzadko są jeżdżone. Są transportowane, wystawiane jako dzieła sztuki, bo każdy wie, kto nimi naprawdę jeździ i gra z własnym życiem. Top osiem. Peugeot pięćset cztery Diesel.
Na pierwszy rzut oka Peugeot pięćset cztery Diesel wydawał się symbolem niezawodności. Spokojny, rzeczowy samochód, któremu ufano bezgranicznie, lecz głęboko w jego wnętrzu czyhała śmiertelna słabość. Mechaniczny system wtryskowy mógł zablokować się w pozycji otwartej. W tym momencie silnik zaczynał niekontrolowanie wkręcać się na wysokie obroty. Stacyjka już nie pomagała. Wyłączenie było niemożliwe, silnik pracował dalej, zasilany własnym olejem, aż sam się zniszczył. Nastąpił czysty chaos. Tłoki przebijały blok silnika, rozgrzane metalowe części latały po komorze silnika i częściowo przedostawały się do wnętrza. W kilku udokumentowanych przypadkach maska silnika została rozerwana, a fragmenty leżały dziesiątki metrów dalej. Kierowca miał ledwo czas na reakcję. Często wszystko działo się podczas jazdy przy normalnym tempie. Przez lata doszło do licznych poważnych wypadków, wiele z nich było śmiertelnych. Pojazd, który uchodził za bezpieczny, stał się cichym zagrożeniem na czterech kołach. Top siedem. Lancia Stratos. Lancia Stratos była ikoną sportów motorowych. Krótka, agresywna i stworzona, by wygrywać. Lecz właśnie te cechy czyniły ją ekstremalnie niebezpieczną na drogach publicznych. Ultracienki rozstaw osi powodował nerwowe zachowanie podczas jazdy. Każdy drobny ruch kierownicą mógł wytrącić pojazd z równowagi. To, co opanowani kierowcy rajdowi kontrolowali, bezlitośnie przerastało zwykłych kierowców. Widoczność była katastrofalna. Płaska przednia szyba zapewniała niewielki przegląd, sygnalizacja świetlna i przeszkody znikały z pola widzenia. Silnik znajdował się zaledwie kilka centymetrów za głową kierowcy. W przypadku zderzenia tylnego mógł zostać wepchnięty bezpośrednio do wnętrza. Bocznie umieszczone zbiorniki paliwa były niechronione i pękały podczas bocznych kolizji. Karoseria z włókna szklanego praktycznie nie zapewniała ochrony przed uderzeniami. Drzwi często blokowały się po wypadkach, uniemożliwiając ucieczkę. Stratos był zwycięzcą na torze rajdowym, ale na drodze stał się dla wielu śmiertelną pułapką. Top sześć. T V R Speed dwanaście. T V R Speed dwanaście nie był samochodem dla ludzi bojących się. Był przypadkiem ekstremalnym, maszyną bez siatki bezpieczeństwa. Ogromna moc spotkała się z podwoziem, które ledwo radziło sobie z taką siłą. Podczas przyspieszania podwozie skręcało się, tylne opony daremnie walczyły o przyczepność. Nie było elektronicznych wspomagaczy, żadnej kontroli trakcji, żadnej stabilizacji, niczego między kierowcą a katastrofą. Równie niebezpieczne było wytwarzanie ciepła. Silnik produkował temperatury, które szkodziły karoserii i czyniły wnętrze udręką. Hamulce traciły skuteczność po kilku mocnych hamowaniach. W krytycznych momentach pozostawała tylko nadzieja. Już drobne błędy prowadziły do utraty kontroli przy dużej prędkości. Niektóre z nielicznych zbudowanych pojazdów brały udział w śmiertelnych wypadkach krótko po ich dostarczeniu. Speed dwanaście brutalnie pokazał, co się dzieje, gdy moc rośnie szybciej niż odpowiedzialność. Top pięć. Marcos Mantis M siedemdziesiąt. Marcos Mantis M siedemdziesiąt wydawał się nieszkodliwy, niemal lekki, lecz pod powierzchnią kryła się konstrukcja pełna ryzyka.
Podwozie składało się ze sklejonego drewna. Wilgoć powodowała jego pęcznienie, pękanie i powolny rozpad. Z czasem konstrukcja traciła stabilność. Doniesienia o zapadających się siedzeniach podczas jazdy nie są mitem. Jeszcze bardziej niebezpieczny był silnik. Nagła usterka w łańcuchu rozrządu mogła błyskawicznie zablokować silnik. W ułamku sekundy tylne koła zablokowały się, pojazd niekontrolowanie zjechał z toru. Cienka karoseria z włókna szklanego rozpadała się podczas wypadków na ostre odłamki. Zbiornik paliwa znajdował się bezpośrednio za kierowcą, bez ochronnej przegrody. Podczas zderzeń tylnych paliwo wlewało się do wnętrza, bez wentylacji, bez ochrony, bez szans. Mantis M siedemdziesiąt nie był samochodem sportowym, lecz ryzykownym eksperymentem z fatalnymi konsekwencjami. Top cztery. Iso Grifo. Iso Grifo łączył elegancję z brutalną mocą, lecz bezpieczeństwo odgrywało niewielką rolę w jego konstrukcji. Karoseria była niestabilna, rama skręcała się przy dużej prędkości, drzwi już nie zamykały się prawidłowo, maski silnika mogły się odłączyć podczas jazdy. W ekstremalnych przypadkach odpadały całe elementy karoserii. Szczególnie niebezpieczny był układ paliwowy. Zbiornik znajdował się niechroniony nad tylną osią, przewody biegły otwarcie wzdłuż ramy. W razie wypadków pękały i rozprowadzały paliwo wszędzie. Akumulator znajdował się w bezpośredniej bliskości i powodował iskrzenie. Układ hamulcowy był beznadziejnie niedopasowany do mocy. Po jednym silnym hamowaniu jego skuteczność drastycznie spadała. Kierowcy musieli hamować z wyprzedzeniem, inaczej było za późno. Liczne poważne wypadki przy dużych prędkościach ukształtowały reputację tego pojazdu. Dziś Grifo uchodzi za obiekt sztuki, a nie samochód do jazdy po drogach. Top trzy. Bristol Fighter. Bristol Fighter był próbą połączenia surowej mocy z ekskluzywnością, lecz jego konstrukcja niosła ze sobą nowe niebezpieczeństwa. Charakterystyczne drzwi skrzydłowe mogły zablokować się podczas wypadków. Układy hydrauliczne zawodziły, drzwi zamykały się lub nie dawały się otworzyć. Uwięzieni pasażerowie mieli niewielkie szanse na przeżycie. Jeszcze bardziej problematyczna była aerodynamika. Przy dużych prędkościach pojazd generował siłę nośną. Przednia oś stawała się lekka, kierowanie nieprecyzyjne. W ekstremalnych sytuacjach przód dosłownie się unosił, silnik znajdował się daleko z tyłu, co dodatkowo destabilizowało zachowanie pojazdu. Bez elektronicznych wspomagaczy każda szybka jazda stawała się ryzykiem. Kilka poważnych wypadków zakończyło krótką historię tego modelu. Fighter był szybki, ekskluzywny i nieprzewidywalny. Top dwa. Venturi Atlantique. Venturi Atlantique miał być samochodem marzeń, lecz stał się koszmarem. Turbosprężarki regularnie przegrzewały się i mogły pęknąć bez ostrzeżenia. Rozgrzane do czerwoności części przebijały komorę silnika. Przewody paliwowe biegły bezpośrednio nad gorącymi komponentami.
Gdy się topiły, w ciągu sekund powstawała burza ognia. Jeszcze bardziej niebezpieczna była konstrukcja pojazdu. Pod dużym obciążeniem podwozie mogło pęknąć, nie rozerwać się, lecz całkowicie rozpaść. Przód i tył oddzielały się przy dużej prędkości. Karoseria z włókna węglowego rozpadała się przy uderzeniach jak szkło. Ostre odłamki nie oferowały żadnej ochrony. Liczne poważne wypadki ze skutkiem śmiertelnym naznaczyły krótkie życie tego modelu. Atlantic pozostaje jednym z najniebezpieczniejszych pojazdów wysokiej mocy swoich czasów. Top jeden. Porsche dziewięćset trzydzieści Turbo. Porsche dziewięćset trzydzieści Turbo przeszedł do historii jako legenda i jako wdowi grabarz. Ogromna moc spotkała się z podwoziem bez elektronicznych wspomagaczy. Turbodziura zapewniała zwodniczą ciszę, a następnie nagłe, brutalne przyspieszenie w środku zakrętu. Tył wyrywał się szybciej niż pozwalała na to ludzka reakcja. Ekstremalne obciążenie tyłu czyniło pojazd niestabilnym, zdjęcie nogi z gazu oznaczało nadsterowność, instynktowny odruch, który w tym samochodzie był śmiertelny. Nawet doświadczeni kierowcy tracili kontrolę. Niezliczone poważne wypadki były bezpośrednio związane z tym zachowaniem podczas jazdy. dziewięćset trzydzieści Turbo został później okiełznany, lecz wczesne wersje pozostały niezapomniane, nie ze względu na ich piękno, lecz na życie, które kosztowały. Te pojazdy nie były po prostu samochodami, były eksperymentami, pionierami swoich czasów, stworzonymi z odwagi, ambicji i czasem fatalnej ignorancji. Przypominają nam, że postęp bez bezpieczeństwa wymaga wysokiej ceny. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez ciemną stronę historii motoryzacji, zasubskrybuj kanał, polub wideo i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Która z tych maszyn najbardziej Cię zaskoczyła?